Szanowni Państwo, jesteśmy na Uniwersytecie Warszawskim. Trwa seminarium naukowe związane z transformacją energetyczną w gospodarce, w wielu sektorach, również w transporcie. Wiemy, że od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Uniwersytet Warszawski uruchamia nowy kierunek studiów, Polityka klimatyczna i zarządzanie ochroną środowiska w systemie lokalnym, adresowany także do samorządów, do państwa wójtów, burmistrzów, prezydentów, pracowników jednostek samorządu terytorialnego. Jestem przekonany, że ten kierunek studiów zwiększy państwa kompetencje, możliwości oceny sytuacji, podejmowania właściwych decyzji w sytuacjach często wrażliwych co do rozwoju gminy, rozwoju powiatu, rozwoju regionu, podejmowania decyzji, które będą optymalne z punktu widzenia mieszkańców, ale także funkcjonalności i atrakcyjności gminy. Żyjemy w przełomowych czasach. To czasy transformacji energetycznej. Możemy nawet powiedzieć, że jesteśmy uczestnikami pewnej cywilizacyjnej zmiany. Przechodzimy na transport, na transport zeroemisyjny oparty o elektryczność, także technologie wodorowe. Już dziś polski rząd przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, realizując program Zielony Transport Publiczny, wspiera rozwój zeroemisyjnego transportu w gminach, dopłacając w ramach tego programu do zakupu autobusów elektrycznych czy też stacji ładowania pojazdów elektrycznych. To również nowy obszar nowej technologii, a niektórzy mówią nawet nowej gospodarki, nowego działu gospodarki, jakim jest gospodarka wodorowa. Już dziś na rynku są dostępne rozwiązania zarówno w transporcie, ale także w energetyce, w ciepłownictwie, czy też technologie przemysłowe, które wykorzystują wodór, a w przyszłości staną się tym, jak niektórzy eksperci mówią, złotym czy też zielonym gralem polskiej energetyki, który doprowadzi do obniżenia emisyjności gospodarki i zwiększenia konkurencyjności. Myślę, że to bardzo ciekawe zagadnienia, z którymi Państwo spotkają się na studiach, które już od pierwszego października uruchamia Uniwersytet Warszawski. Doskonali wykładowcy, profesorowie, doktorzy. Zachęcam Państwa do skorzystania. Myślę, że większa wiedza, większe kompetencje pomogą nie tylko Państwu osobiście, ale także będą tym em, czynnikiem, który zwiększy świadomość mieszkańców Waszych środowisk, gdzie żyjecie, pracujecie, którymi zarządzacie. Dziękuję bardzo.